Hejka, witajcie z tej strony Nataka i dzisiaj będzie następny film Star Stable Online i będziemy kupować prowadzenie konia. My to sobie zrobimy na farmie Steve'a. I tak, jedziemy sobie kupić. Dzisiaj nie będzie kupowania konia, no bo widać, moje Star Coinsy jeszcze nie są idealne do tego, ale ojejku. No i postanowiłam kupić to, żeby było fajniej. A poza tym prowadzenie konia to moim zdaniem przydatna funkcja, która może nam się potem przydać do jakichś realistycznych czy coś takiego. Wszako ja bardzo lubię takie zabawy. Nauka prowadź swojego konia. Witaj, za dodatkową opłatą mogę nauczyć cię, jak prowadzić konia. Ojejku, 135, no dużo, to jest praktycznie 2 tygodnie czekania. Może nie całe, ale no. No to <laughs> nie mogę, to nie mało, ale okej. Gratulacje, nauczyłeś się prowadzenia konia. Dziękuję wam, bo nauczyłam się tego. Jakby. No i zaraz zobaczymy. Tak, mogę prowadzić konia. Szybciej się nie da się przyspieszyć. Ale fajne. Mogę teraz prowadzić swojego konia. Ale epicko. I on tak ładnie za nami idzie, a my sobie po prostu tutaj idziemy, no. A nie da się głaskać konia, nie, nie da się. I sobie tak idziemy, idziemy, idziemy i bardzo fajna funkcja, bardzo dużo rzeczy może się przydać i super to wygląda w ogóle i no. No i jestem zadowolona. No i tak, to będzie na tyle z tego odcinka, bardzo, bardzo krótki odcinek, ale no po prostu chciałam to nagrać, no więc słyszymy i widzimy się w następnym odcinku w sumie. I mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania naszego kanału. I pa pa!